Wiele osób od razu kieruje się do Dublina, bo to stolica, ale prawda jest taka, że jest to jedno z najdroższych miast w całej Europie. Wynajem mieszkania czy pokoju w Dublinie może pochłonąć ogromną część Twoich oszczędności. Warto zastanowić się nad mniejszymi miastami, jak Galway, Cork, Limerick czy nawet Waterford. Mniejsze miasta są znacznie tańsze, bardziej przyjazne i łatwiej się w nich zaklimatyzować. Kiedy ja zaczynałem swoją emigrację, wybrałem Galway i była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Piękne widoki, świetni ludzie, przyjazna atmosfera i przystępne ceny mieszkań. Kolejna rzecz, którą musisz zrobić, to zakup biletu lotniczego. Często spotykam się z sytuacją, że ludzie kupują bilety na ostatnią chwilę, co potrafi być bardzo kosztowne. Najlepiej zaplanować swój wyjazd na kilka tygodni lub nawet miesięcy wcześniej. Świetne strony do znalezienia tanich biletów to Ryanair, Wizz Air czy Skyscanner. Staraj się unikać weekendów oraz okresów świątecznych. Ceny w tych terminach potrafią być nawet dwa razy wyższe niż w tygodniu. Pieniądze to temat, który zawsze wzbudza najwięcej emocji z mojego doświadczenia. Wynika, że jeśli jedziesz sam, powinieneś mieć ze sobą minimum trzy tysiące, cztery tysiące euro. Jeśli zabierasz ze sobą rodzinę, przygotuj co najmniej sześć osiem tysięcy euro. Dlaczego aż tyle? Wynajem mieszkania czy pokoju wymaga opłacenia z góry kaucji oraz czynszu, co może wynieść nawet kilka tysięcy euro. Do tego dochodzą koszty transportu, zakup podstawowych rzeczy, jedzenie, opłaty za media i różne niespodziewane wydatki, których na początku zawsze jest sporo. Dokumenty, które powinieneś mieć przed wyjazdem, to przede wszystkim dowód osobisty lub paszport, prawo jazdy oraz Europejska Karta Ubezpieczenia Zdrowotnego E K U S. Na miejscu koniecznie wyrobisz P P S number, to irlandzki odpowiednik numeru PESEL, który będzie niezbędny do rozpoczęcia legalnej pracy, otwarcia konta bankowego i wielu innych formalności. Zakwaterowanie to jedna z największych przeszkód dla nowo przybyłych. Moja rada: na pierwsze dni lub tygodnie najlepiej wynająć pokój przez Airbnb lub zatrzymać się w hostelu. W tym czasie możesz na spokojnie szukać mieszkania lub pokoju do wynajęcia na stałe przez strony takie jak daft kropka i e, rent kropka i e oraz grupy facebookowe, gdzie Polacy oferują pokoje lub poszukują współlokatorów. Nie śpiesz się z wyborem, ale pamiętaj, im dłużej zwlekasz, tym więcej pieniędzy tracisz na krótkoterminowym wynajmie.
Co zabrać ze sobą? Irlandia to kraj rozwinięty, sklepy są doskonale zaopatrzone, a ceny są często podobne lub nawet niższe niż w Polsce. Nie musisz brać ogromnej walizki wypełnionej rzeczami, które nigdy ci się nie przydadzą. Zabierz niezbędne ubrania, przeciwdeszczowe, bo pogoda bywa kapryśna. Koniecznie miej ze sobą telefon z aktywnym roamingiem, który pozwoli ci swobodnie szukać informacji na miejscu. Laptop lub tablet również będzie bardzo pomocny do poszukiwania pracy oraz mieszkania już na miejscu. Ważne jest również, kiedy przyjedziesz. Unikaj wyjazdu zimą czy od listopada do lutego. Jest to najtrudniejszy okres, kiedy najmniej jest ofert pracy, a mieszkania są droższe i trudniej dostępne. Najlepiej przyjechać wiosną, czyli marzec, kwiecień lub jesienią, wrzesień, październik. W tych okresach łatwiej o pracę, ceny wynajmu są niższe, a pogoda zdecydowanie bardziej sprzyja aklimatyzacji. Emigracja to wielka zmiana życiowa i pierwsze tygodnie bywają bardzo trudne. Warto jeszcze przed wyjazdem dołączyć do grup facebookowych Polaków w Irlandii. Tam szybko poznasz nowych ludzi. Uzyskasz wsparcie, które na początku jest niezwykle ważne. Przez to przechodziłem i wiem, jak bardzo pomaga świadomość, że nie jest się samemu. Teraz pytanie do ciebie. Czy jesteś już gotowy na swój wyjazd do Irlandii? A może mieszkasz już tu jakiś czas i masz dodatkowe wskazówki dla przyszłych imigrantów? Napisz koniecznie w komentarzu, bo każda wskazówka może komuś bardzo pomóc. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, koniecznie obejrzyj kolejny materiał, w którym dokładnie opowiem Ci, jak znaleźć pierwszą pracę w Irlandii. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!